Mama? Oj. Oj. Słuchawka wpadła do wody, nie mogę jej podnieść niestety. Pomijając to, że w ogóle <coughs> nóg moich nie ma.
Тут нельзя долго оставаться.
Latarki też nie mogę włączyć, bo oczywiście czary są. No to idziemy. Dlaczego ty masz nogi, a ja ich nie mam? Dobre pytanie. Czy mogę wyłączyć latar- e, tą lampkę? Nie.
Надо войти в воду.
Co, będziemy się kąpać? Fajnie. Wow. O, kurka wodna. Czy to się rusza? Ale motyw. Uhuhuhu. Dobry motyw. O Jezu! Uuu. <laughs> Delikatnie się wzdrygłem, nie powiem.
Надо войти в воду.
Masakra, dobra. Delikatnie się wzdrygłem, nie powiem. Mogę wstać?
Входя в воду, думай о том, что ты должен изменить в своей судьбе.
No i jestem. Nie mogę kucać, mogę tu wejść, nie mogę tu wejść.
Думай о черном.
Gra tego nie przewidziała. Co teraz?
Не бойся, сюда тебя привел не я, а сама судьба. Дальше! Иди дальше!
Hmm. No dobra, idziemy. Słodko, można się przynajmniej wykąpać.
Не останавливайся! Думай о черном, и река вынесет тебя к нему.
Myśl o cieniu, myśl o cieniu, myśl o cieniu, myśl o cieniu, myśl o cieniu. Tak, i się utopiłem. Bo myślałem o cieniu. Zamiast o tym, żeby utrzymać równowagę. Super. No oczywiście nie mam wpływu teraz na bohatera, także... Oj! To coś mi tu znajome to miejsce. Znajome jak cholera, ja tu byłem w Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Poznaję. A ten to kto?
Узнаешь? Это башня.
No raczej, że poznaję. Co, co, co za koleś?
А там внизу городище черных. Тот миг, когда ты послал на них ракеты.
Aha. Wow.
Смотри, это ты сам.
Ach, to ja jestem! No proszę, jaki przystojny.
Река может очистить тебя от груза ошибок. Переломи свою судьбу. Ты сможешь.
Mogę tu wejść? Nie. Tu nie mogę wejść też.
Верши свою судьбу своими руками.
Tędy przejdę? Nie wpadnę, nie. Gdzie on jest? No nie mów, że spadł.
Mogę tu... A, wow! What the fuck? Jakie schizy!
Это их город, их дом.
Ja jeszcze nic nie paliłem dzisiaj.
Все, что от него осталось.
Rozumiem, że to jest miejsce po wybuchu tych bomb, tych rakiet, które zostały odpalone w Metro dwa tysiące trzydzieści trzy.
Гляди, это он!
Co?
Черный!
Cień? Czarny.
За ним!
No dobra, no to biegnijmy w takim razie. A raczej idźmy. O!
Быстрее!
Cień. Goń gnoja! Goń gnoja! Goń gnoja! O! Dorwałem go i nic się nie stało. Jakiś Bóg się pojawił. Goń gnoja! Goń skurczybyka! No i gdzie on? Cwaniak pieprzony.
Только бы его не потерять!
Gdzie mam biec? Już. Halo! Aha, no i co teraz? No właśnie. <coughs> Zgubił nas. Znaczy zgubiliśmy go.
Тупик.
Właśnie.
Это здесь ты его почти догнал? Попробуй еще раз, Артем. Черный! Он все еще в цирке уродов. На поезде.
Czyli co? Maski włóż, kąpielówki włóż, płyniemy.
Смотри! За ним, скорей!
Jakie schizy, masakra.
Впереди!
Mam nadzieję, że nie będzie żadnego quick time eventu.
Скорей, вперед!
A przy okazji jestem po prawie dwóch godzinach streamowania na kanale.
Почти нагнали! За ним!
Co dziwne, wszystko działało bardzo płynnie, nawet na najwyższych ustawieniach.
Черт!
Wow.
Нет! За ним!
No i co mnie pchasz? No to lecimy. I wszystko w zwolnionym tempie. Normalnie jak w Matrixie. Tak. Coś mi chyba zbugowało grę. No i jesteśmy.
Дьявол! Я и забыл, что эта река не только мистическая сущность.
Co teraz?
Опять горит. Кажется, мы снова в обычном мире.
O, mogę naładować baterię, jest dobrze.
Когда мы выходили из реки, Черный был совсем рядом. Думаю, он и сейчас где-то недалеко.
Więc nie mogę naładować. A czy tutaj coś mogę jeszcze ten teges? Nie, nie mogę kucać nawet, to dupa. Jak kucać nie mogę, to jest do, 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 do dupy. Co to masz za broń? A, P dziewięćdziesiąt z celownikiem optycznym.
Опоздали.
Ty. To nie ja!
Пост тринадцать, пост тринадцать, ответьте, боевая тревога.
Nikogo nie ma, chyba. O! Co my tu mamy?
Но поезд явно где-то здесь.
Amunicja. Amunicja, super! Sporo tego. Co tu jeszcze? Coś tu...
Прыгай к дрезинам.
Nie, broni nie będę brał. Chociaż w sumie...
И поможет нам лишь чудо, Артем.
Ja wiem, czy to... A w sumie se wezmę.
Помни, что я рассказал тебе про черного. Наша судьба спасти. И может, он спасет всех нас.
Tylko to jest... No właśnie, to jest bez celownika. Znaczy bez yy, tłumika. To ja osobiście wolę coś konkretniejszego jednak. Dobra. E, gdzie jesteś? Ach, tutaj, dobra. No to jedziemy kolejką teraz w takim razie. <clears throat> I to by było na tyle, jeśli chodzi o tą lokację.
Я не верил ему, в такое нельзя поверить. Но хан не обманул меня. Эта странная река вернула меня в прошлое, в миг, когда я послал сигнал и уничтожил всех черных. А потом вышвырнула
No dobra, lecimy dalej. Jedziemy. Mam nadzieję, że nie będziemy mieć teraz e, akcji z drazyną i obrony jej.
Поезд должен быть где-то рядом. Я это чувствую. Ты слышишь? Это он! Мы не ошиблись!
Tak, to będziemy teraz napierdalać w takim razie.
Скорее, догоняем!
Kurka wodna, niedobrze.
Красные! Держись, Артем!
Jiha! Jak w Matrixie prawie, że.
Еще двое! Огонь! Держись, Артем!
No przecież strzelam w nich, kurczę, i...
Давай! Не дадим нас обогнать! Вот он! Как только поравняемся с поездом, перепрыгивай! Иначе остановить его нам не удастся! Красные! Они уже на поезде!
Lampka padła.
Пойдем по параллельному пути!
Dobra, padł gość z L K M A.
Огонь!
No pokaż się.
Скоро пути сблизятся, Артем! Тебе придется прыгать!
Dlaczego ja w niego nie mogę trafić w ogóle?
Иди в вагон с клетками и освободи черного, а потом рви стоп-кран!
O, pięknie, łepek.
Я постараюсь не отстать!
No.
Давай, пошел!
No to hopla na pociąg. Iha! Normalnie jak w westernach. No to zostaliśmy sami w takim razie. Zdani na własny skill i własne umiejętności. Lampa poszła, ale dźwięk, nie no, świetna akcja. Dobra. A zatem skupmy się na tym, co mam zrobić. Naładujemy. Dobra, jest na maksa. Idziemy dalej. Lampa poszła. Kolejny padł. A ciekawe, co się stanie, jeśli rzucę w nich granatem. Leci! Nic się nie stało, nikogo nie zabiłem niestety. Oj, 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 po co tyle hałasu? No giń w końcu. Czy to masz kevlara, czy co? Zaraz, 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 ale to może będzie chyba... Zaraz, co my tu mamy w ogóle? To jest chyba Kałasznikow. Z celownikiem noktowizyjnym, a może być w sumie, przeładuj tylko ino. Dobra. Nie mogę lampy zbić. O dziwko. Przeładuj. To później. Gdyby tak. I nic. Jak się przestanie palić, to tam podejdę. Próbujemy tak. I gówno. Nic nie zabiłem.
<clears throat> Tak, i tak można iść przez cały pociąg. O, tu coś ciekawszego jest. Kałasznikow z tłumikiem. Nie, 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 ale nie, na, nie, nie zamiast tej broni, człowieku. Zamiast tej broni. O. Już nie wiem, czy, tego, czy tłumik coś, coś daje, jeśli wszyscy wiedzą, że tu jesteśmy. Ale pomijam ten fakt. O, lepszy celownik. Oj, oj, oj. Oj, chyba padłeś, przyjacielu. Masz coś dla mnie? Świnia. Dobra, oj, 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 oj. To wybuchło. O, cień. Jak miło. I żyje. Mm, aż mnie coś zadźwięczało w uszach.
Мама. Мама! Мама!
Артем, мальчик мой, какой ты большой стал.
Мама, мне страшно.
Не бойся, ничего не бойся, мой милый.
Мама, не уходи. Я совсем один.
Ты не один. Ты первый.
Мы помнили тебя и ждали. Мы могли помнить мысли всех наших. А ты всех убил. Теперь я один.
Ciekawy motyw. Co, uciekamy?
Конечно, я не смог убить его.
I kolejna misja.
И пока я сам жив, пока бьется мое сердце, я буду его защищать. Хан говорит, мы как-то сможем использовать его, чтобы остановить войну.
Trzeba przyznać, że ta lokacja była stosunkowo szybka. Krótka. Dziecko. I co, mam teraz z nim iść gdzieś? Coś? Metro Last Light <clears throat> i w ogóle. Metro dwa tysiące trzydzieści trzy
Вверх. Воздух.
to jedna z bardzo niewielu gier F P S mogąca poszczycić się świetną fabułą.
Вверх. Черный. Вверх. Тут хорошо.
Przezajebistą fabułą.
Вокруг сияние. Внизу трудно дышать.
Połączenie strzelanki, połączenie skradanki, po prostu wszystkiego po kolei.
Плохо жить.
Bo to, trochę mroku.
Ты меня отпускаешь? Ты меняешься.
To teraz?
Я буду идти там, где сияние, но рядом с тобой.
Aha. Dobra. Czyli idziemy w takim razie. Co ty tu masz? Ach, maskę! O, to ja założę maskę sobie w takim razie. Dobra. pięć minut. To będą <laughs> nosalicje, więc trzeba będzie naładować strzelbę automatyczną. No i idziemy. Albo i nie. O! E, nagle, na, nagle mi się gra zacięła. Ale jedziemy, działamy dalej. Kurde, nosalicy, cholera. Niedobrze. Nie wiem, gdzie mam iść w ogóle. Gdzie mam w ogóle iść? Tędy chyba. Jeszcze coś? Frajerze? Ej, no jak mi się tnie teraz, w pizdu. Przeładuj. Dobra. Ej, no, bez takich, kurde. Dobra, biegniemy.
Я помогу видеть.
O Jezus Maria. O Jezus Maria. Dobry motyw! Mam aimbota!
Не понимаю, как ты видишь.
Haha! Mam normalnie pieprzonego aimbota.
Боятся.
Czy wallhacka, czy jak to tam się nazywają. Nie znam się na tych cheatach.
Устал.
Yeah, bitch! O, już mi się skończył.
Ты и другие люди сильные. Вы можете убить всех.
Dobra, co teraz? O, cień, świetnie.
Я пойду с тобой. Ты знаешь нужное мне, пока не могу понять.
Pomoże mi dojść gdzieś.
Что-то важное.
Oj, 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 chyba żem wpadł tam, gdzie nie trzeba.
Ale ogólnie chyba jestem po dobrej stronie barykady, czy źle? Kurde, jak tutaj teraz? O, jest tu coś? Oj! Ej, no znowu ten kraboszczak pierdzielony. Zaraz... Ej no! Wow, to to się... Aha, bo to lód jest, to po ludzie idę, tak? Tu, tu jest, widzę... Jezus Maria. Gdzie ja mam przede wszystkim iść? O to pytanie. Jezus Maria, gdzie ja w ogóle idę? Tam mam iść. Przejdę? Uda mi się przejść?
Здесь много голодных.
Yeah, udało się.
Считают тебя пищей. Вы все носите вещи.
Dobra. Udało się dojść dalej. To się świeci.
Я тоже хочу, как ты.
Może wejdziemy do środka. Tu mam wejść w ogóle? Tak, chyba tak. Dobra. A tu jakiś grot widziałem. No to wchodzimy. Jak tam z filtrem dwie i pół minuty, jest dobrze. Przydałaby się teraz jakaś... O kurka wodna. Przydałaby się jakaś maska. Nowa. Hmm. No dobra, rozejrzyjmy się w takim razie. O, masz maskę, świetnie. Ja poproszę maskę twoją. Nie mogę wziąć twojej maski, szkoda. Noktowizja. O! Teraz lepiej. Filtr. Już? Ktoś jeszcze? No i świetnie. I nie pieprzy się, nie, no. Nie będę się z nikim pieprzyć. Przynajmniej nie w grze. <clears throat> Wyłączymy latarkę i co my tu jeszcze mamy? Przydałaby mi się jakaś kurna maska. Filtr w sensie. Znaczy nie, nie, maska, co ja mówię. Maska, nie filtr. Yy, wyłączymy. Widać wszystko dobrze. O! Tędy muszę dojść. <clears throat> Dobrze idę jednak. Jak się okazuje, to dobrze idę. Dostał w dupę i uciekł. No cóż. O! Ile tutaj jest tych rzeczy. Świetnie. E, czego nie potrzebujemy? Nie potrzebuję... No tak, to jest w sumie rewolwer. Na cholerę mi rewolwer teraz. Nie potrzebuję rewolwera teraz. Teraz potrzebuję strzelby. Tylko i wyłącznie strzelby. Dobra. Przeładujemy sobie filtr. I lecimy dalej.
Chyba dobrze idę. Batman. Kolejny Batman. To zaraz tutaj chyba... Jakie widoki masakryczne. A to znaczy bardzo ładne.
Смотри, я как ты.
O! Cień.
С вещами.
Super. Masz ubranka, możesz się, możesz się cieszyć. Nice. Klimat zajebisty, trzeba przyznać, naprawdę. Słodko. To, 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 co tu dużo mówić, no. Idziemy sobie po pociągu pełnym, pełnym e, kościotrupów i mamy się czuć swojsko. Fajnie. Bardzo fajnie. Maska na, nasza maska jest delikatnie już uszkodzona. A ja sobie idę po pociągu pełnym e, kościotrupów. Super. Ktoś nas tutaj chyba nie lubi. Lato, chlub w ten głupi ciup i do wody z powrotem. Uda ci się wydostać, czy nie? Yeah, udało się. Żyję!
Берегись!
A ja wciąż... Żyję? O kurde. Aj, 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 aj. Tak myślałem, że padnę, kurka wodna. Dobra. Wychodzę z tej wody. I teraz pewnie Batman mnie zaraz porwie. Nie wiem, czy ten, tędy mam biec, czy nie. Padła. Nie mam pojęcia, czy mam tędy biec, czy nie mam tędy biec. Chyba tutaj? Czyżby? Ta, no to tą notatka. Tylko co to, co to? O, ten się, ten go wpierdzielił. Zaraz, zaraz, gdzie mam w ogóle iść? Tam mam iść, no dobrze, dobrze patrzałem jednak. Okej, czyli teraz szybciutko na wagon i biegniemy dalej. Spadaj. Nie wiem, czy ja dobrze w ogóle idę. Spadaj. O!
Ваши дома?
Czyżbym dobrze szedł?
Какие высокие. Вы сделали город?
Jest, dobrze! Idę do góry.
Какой огромный.
Huh!
А почему теперь ваши внизу?
Udało się uciec.
Почему так мало?
Вы убили всех.
To teraz?
Своих.
Oj.
Странно. Глупо.
I kolejne przejście widzę.
Зло.
Какие бы планы относительно него я ни строил, маленький черный повсюду следует за мной. Будто я никогда не хотел его смерти.
Dobra, to by było na tyle.
Будто нас связала судьба.
Dwie albo trzy lokacje, za nami kolejne. Ja wam dziękuję w tym momencie za udział i cóż, zapraszam do kolejnych gameplay z metra oraz również do różnych gameplay z multiplayera. Odmeldowuję się.